Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku rozegramy sobie pojedynek pomiędzy limitkami z multipacków. Oczywiście są to niemieckie multipaki. Po lewej stronie mamy limitkę Wijnalduma z Liverpoolu, a po drugiej, po prawej Neymara z Paris Saint-Germain, czyli Liverpool kontra Paris Saint-Germain. Najpierw sobie oczywiście wyciągniemy saszetki, w sumie je odkleimy, bo są one przyklejone. Limitkę sobie rozetniemy, ale tylko tak, żeby po prostu była, a ja sobie ją na spokojnie po odcinku odkleję, bo one są bardzo mocno sklejone i można je szybciutko zniszczyć. Więc tylko wykroimy razem z tekturką. Będziemy szukać kart danych klubów tylko w tych produktach, czyli tutaj te pięć saszetek będzie odpowiedzialnych za Paris Saint-Germain, a te drugie pięć za Liverpool. Wtedy będziemy wiedzieć, który multipack w sumie wygrał, czy ten z Neymarem, czy z Wijnaldumem. Ok, mamy to. Otwieramy na zmianę. Wszystko liczymy za jeden punkcik, bo nie wiem, czy zawodnicy ci są więcej jeden od drugiego na kartach, czy nie. Na pewno na rarce jest Neymar, a nie ma Wijnalduma, więc lepiej wszystko za jeden punkcik liczyć. Ok, i mamy tutaj Manchester United, Real. Jest rarka, no patrzcie, ale znowu powtóreczka. Jan Oblak, no co ja mam tym razem za pecha? Ciągle wpadają rarki, ale nie te, co potrzebuję. Jan Oblak na karcie rar. Do tego Borussia, Borussia Haaland i jest Liverpool. Mamy Hendersona, czyli prowadzenie w tym momencie multipaka z lewej strony z Hendersonem, e, przepraszam, z Wijnaldumem. Henderson wpadł. Teraz szukamy Paris Saint-Germain. Lazio, Liverpool, Klub Ameryka, jest lewy z Bayernu, United i Klub Ameryka. Ponownie Liverpool, Borussia, Atletico. Tutaj mamy Paris Saint-Germain. No niestety nie ma punktu, bo to po drugiej stronie szukamy. Jest Liverpool znowu. Van Dijk, Virgil van Dijk dwa zero. Atletico i Schalke.
Pora na Paris Saint-Germain. No i tutaj jest Atletico, Borussia. Goldzik, którego chyba mam. Tak. Beach Soccer World Cup. Logo Interu. Marsylia i Lazio. No niestety, dalej nic z Paris Saint-Germain tutaj nie wpadło. Wracamy na drugą stronę i szukamy Liverpoolu ponownie. Corinthians, Barcelona i tego nie kojarzę. Meksyk osiemdziesiąt sześć. Czy ja mam taką kartę gold, czy nie? Będę musiał sprawdzić. Borussia, Barcelona i Marsylia. Czy wpadnie nam Paris Saint-Germain? Real, Bayern. No i popatrzcie, ta sama karta gold wpadła tutaj z tej strony również. Meksyk osiemdziesiąt sześć. Mamy Club and Country, Manchester City, Juventus i Bayern. Jak na razie puściutko po stronie Neymara. Znowu Liverpoolu szukamy. Marsylia, Bayern, Barcelona, Gerard Piqué, Carlos Tevez Boca, Corinthians i Paris Saint-Germain, ale tutaj nie ma punktu, bo szukamy z tej strony Liverpoolu. Jakby saszetki były złączone, to wtedy byłby punkcik. Może teraz Corinthians, też jest Gerard Piqué, ta sama karta, Barcelona. Nastasic, Schalke, Gil, Corinthians, Inter i Atletico. No niestety. Ostatnie saszetki po obu stronach. Czy jeszcze wynik się zmieni? Mamy Manchester City, Inter, Lukaku, Varane, Real, Tagliafico, Ajax, Boca i Inter. Czyli tu już nic się nie zmieniło. Zostały dwa punkty, no ale może to wystarczyć do zwycięstwa. No i czy będzie tutaj jakaś karta z Paris Saint-Germain? United, Marsylia, Benedetto, Handanovic, Inter, Milner, Liverpool, ale to też się nie liczy, Ajax i Real. Więc mamy rozstrzygnięcie. Wygrywa multipack z Wijnaldumem. Liverpool dwa zero wygrał z Paris Saint-Germain. Smaczkiem tej konfrontacji, tego unboxingu jest kolejna rarka. No niestety powtórkowa, Jan Oblak. Coś mam do kilku kart wyjątkowe szczęście. Hummels często mi wpada, Van Dijk i Jan Oblak. Ok, moi kochani, nie ma co przedłużać. To wszystko dzisiaj na odcinku. Mam nadzieję, że się Wam podoba. Jeżeli tak, to łapki w górę. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.